Cześć, witaj, z tej strony Lena, Retro Mama. Japonia rozegrała już swoje 3 mecze w grupie E. Na boisku pozostaje Hiszpania. Będzie grała czwarty mecz grupowy, czwarty mecz tej grupy z Kostaryką. Dobra, to mieszamy zawodników. Tu mamy 5. W Kostaryce dzięki dołożeniu z Brazylii udało się uzyskać troszeczkę większą liczbę. Postaram się jednak, trochę tak, nie wiem czy sprawiedliwie, czy nie, ale żeby na pewno karty z Kataru brały udział, więc zostawię je u góry. No i co, zaczynamy? Zaczynamy. Sędzia piłeczka się zgadza. Gramy. 206 do 224. Zdecydowanie Hiszpania. 208 do 222. Bezdyskusyjnie. 214 do 213. O włos, ale jednak honorowy gol dla Kostaryki jest. To miło. 191 do 226. Bezsprzecznie. 215. No ale to jest bramkarz, też wyżej punktowany, czyli gol na konto Hiszpanii. Jest honorowa bramka dla Kostaryki, zwycięstwo Hiszpanii. Huch, ciekawe jak to wszystko się rozłoży. Dobra, czy tu też będzie mocny faworyt w grupie E? Zobaczymy. No to co? Tyle ode mnie. Trzymaj się ciepło. Do usłyszenia w następnym odcinku. Oczywiście obserwuj kanał Retro Rodzinka i dawaj znać, jak Ty się bawisz kartami Panini. Czy je tylko zbierasz, czy też nimi grasz. Do usłyszenia!